Cześć, cześć, dzień dobry. Witajcie wszyscy przeserdecznie, moi milusińscy. Ja dzisiaj czuję się taki troszeczkę wywalony z butów. Okej, niebieski się wycofuje, super. Czekałem specjalnie na was, żeby tę turkę sobie kliknąć, no bo byłem ciekaw, co właśnie tutaj wykombinuje pan niebieski, ale widzę, że nic nie wykombinował. No zielony nas nęka, zdecydowanie. Musimy tutaj zrobić jakąś, słuchajcie, armię małą. No chyba że poczekamy tutaj na Winraela, nie? Aż on tutaj dotrze. On by mógł nam tutaj całkiem nieźle zabezpieczyć ten teren, nie? Ścignij te cyklopy, to dla ciebie to będzie luzik do naklepania. Otóż to. No i dawaj tutaj. Tędy się nie przebijesz tutaj nigdzie, no nie. A tędy? Nie masz tutaj przejścia? Nie masz tu przejścia. Aj, szkoda, tak wygląda, jakby miało być, nie? No dobra, trudno. Winraelu, no musisz tutaj śmigać. Musisz nam tam zabezpieczyć ten teren. No a my musimy zająć się tym gnojem, nie? Dwie turki. No, zapraszam. Zapraszam, dzień dobry. Dobra, fajnie. Ty co robisz? A, ty wracasz sobie do zamczyska, spoko, to jest bardzo git. No, skitraj się tu. Masz jednego ulepszonego sidlarza, ciekawe, ciekawe skąd, nie? A ciebie, aha, a ty byłeś śmieć bohaterem, tylko wziętym tutaj na chwilę. Okej, spoko, to w gruncie rzeczy ty możesz iść, nie wiem, aha, bo ty pewnie się do tego zamku kierujesz. Dobra, to ty się zetkuj, najwyżej ciebie sobie zaraz usuniemy po prostu, nie? Dobra, teraz tak, co my tutaj budujemy? No zróbmy niszę już. Dobra, tu jest jakaś Nur. Nur niech sobie weźmie podstawową armię. Fajnie. Ciebie to... A, w sumie jeszcze ciebie nie żegnajmy. Ty się zetkowałaś, to jest dobrze. Czy coś tutaj możemy wybudować jeszcze? No mamy te kuźni, ale ona nam na razie nie jest potrzebna. Brakuje mi bardzo, żeby... Brakuje mi bardzo, słuchajcie, żeby wrócić tutaj. Ale cały czas coś się dzieje, nie? Chyba że ja oddam armię. Nie no, bo Nadir to musi ulepszyć wszystko, nie? I te zombiaki, i te lisze. No my, Nadir nie ma mocnej armii na ten moment. Serio? Jezu, jaki ty jesteś wkurzający, chłopie. Ja pierdzielę, nic nie zbudowałem w tej turze. Dobra, trudno. No chuj, tam odbijemy zamek najwyżej. Tak to czasem w życiu bywa, nie? Wszyscy dobrze o tym wiemy. Okej, no tutaj widzę, że zielonka trochę się tutaj rusza. No ale zielonka chyba nie ma co raczej tam do nas podbijać nawet, nie? Wiesz co, jak już tutaj stoisz, weź to. No i dawaj w niego. Dwie tury, a tędy. No jeden pies, tak szczerze. Dawaj tu. Fajnie. Plusik 2 do szczęścia, to jest zawsze sympatyczne. Dawaj tutaj. Może się płacisz na tego śmieciowego bohatera, nie? Dajmy go tutaj. Gdzieś tutaj. Dobra, spoko. Stój sobie tam w gruncie rzeczy. Teraz tak, tutaj rozbudujmy się o znowu coś. Nie wiem jeszcze o co. A ulepszymy psiaki. Bo jak ulepszymy psiaczki, to one nie będą miały kontrataku, nie? Weźmy sobie te. Why not? Niech będą. Tak, git. Git. Dobra. No i ty nawet coś tutaj masz, Delep. Coś tu masz, no to jest dalej wysoki poziom, nie? Dostaniesz w pierdziel, to jest murowany wpierdziel dla ciebie. No ale spoko.
Dobra, srał na to. Winrael, ty jeszcze tutaj śmigaj, bo ty będziesz nam bardzo, bardzo potrzebny teraz. Jak stoimy z maną na wszystkich bohaterach, jest ok, jest w porządku, więc jest git. No i śmigaj w tym kierunku. No już jesteś bliżej niż dalej. W tym odcinku wreszcie tam dotrzesz, kolego. No całą mapę przeszedłeś, więc to jest też całkiem sporo. Serio. Ty jesteś upierdliwy, niebieski. Ty jesteś upierdliwy, a mi się strasznie oczy pieką, słuchajcie. Nie wiem, czy to od monitora, od lamp, od tego siedzenia tutaj ostatnimi czasy, ale tak mi dzisiaj oczy pieką. Muszę chyba się w okulary jakieś wyposażyć. Znaczy ja mam te moje jedne okulary z jakąś tam powłoką zajebistą, nie? Które właśnie służą do pracy przed komputerem stricte. Więc chyba powinienem po prostu w nich tutaj siedzieć bardziej. Dobra, dawaj szmaciarzu. Dziękuję. I tak szczerze, jak już jesteśmy przy tym temacie, to Deleb, weź mi tutaj jeszcze to zarzuć, dobra? I przekaż Nadirowi wszystko, co tam masz, dobra? Co ty na to? Wszystkie te machiny oblężnicze niech sobie Nadir weźmie, bo mu się mogą całkiem nawet przydać, nie? No na ten namiot medyka to już narzekam od jakiegoś czasu na niego, żeby mi się przydał, więc jak najbardziej go sobie weźmiemy. Wracaj do zamczyska. Teraz tutaj tak, mamy 20, więc możemy sobie ulepszyć, no właśnie, dzień dobry, to możemy ulepszyć i w next turce powinniśmy już móc sobie ulepszyć jeszcze mauzoleum, nie? Dobra, wszędzie teraz, gdzie możemy, budujemy sobie magazyn zasobów, bo to będzie nam konieczne bardzo do przetrwania, znaczy będzie pomocne, nie? Zdecydowanie będzie bardzo, bardzo pomocne. Tutaj mamy, tutaj mamy, to chyba tylko w tym jednym zamku nie mamy, o, tutaj też nie mamy, a rtęciucha się nam przyda, patrzcie, jak mamy mało rtęci. No, teraz już mamy plus 4 naturę, więc to jest przyjemne, ale generalnie rzecz biorąc, no nie mamy jej za wiele, nie? Dobra, ty się też zetkuj, no i oddajmy turę, zobaczmy, co niebieski zrobi. No biegnie dalej przed siebie, nie? Biegnie nam na ten zamek. I to jest nawet dobre, słuchajcie, to jest nawet dobre, bo będę w stanie naklepać gnoja, podskoczyć jeszcze, umocnić swoją armię w naszym zamku. Patrzcie, tu jest dobrych rzeczy. Fajnie, bo z nich chyba też mamy kostuszki ulepszone, nie? Dokładnie, z nich mamy też kostuchy ulepszone, więc to jest bardzo, bardzo pożądane przez nas. Niebieski pokonany? Aha, to był jego ostatni bohater. <laughs> Dobra, spoko, jeden mniej. To trochę szkoda, tak szczerze powiedziawszy, że go nie pobiliśmy, nie? Uciekał przed nami, uciekał i aż trochę szkoda, że go nie byliśmy w stanie pobić, no ale trudno. Bierzemy na pewno sobie dwie kostuchy, cudownie. Co mamy z tych cipek? Powiedzcie mi, co ja mam z cip. Lisze. Lisze są też w sumie dobrą opcją, nie? Ale chyba nie ten. Chyba nie będziemy ich wskrzeszać. Chociaż jak stoimy z tygodniem. 3 dni jeszcze. Wow, 18. Ej, no to chyba wiecie co, weźmiemy parę. Ile jeden kosztuje, kolego? 46, dobra.
Co, 9 będziemy mieć? Matematyka. 8 będziemy mieć. Spoko, no to jest, słuchajcie, tygodniówka dla nas, nie? To teraz fajnie by tylko było jeszcze jakimś cudem wytrwać przed następnym tygodniem. No i będzie elegancko, nie? Ty śmigaj tam, Deleb, spoko. Kitraj się tutaj w zameczku. No a ty nam nie jesteś w takim razie do niczego potrzebna. Masz namiot medyka nawet. To daj go Deleb. Czemu ma się zmarnować, nie? Daj go Deleb, to jest zawsze 1500 golda. No i teraz możemy ci powiedzieć do widzenia. Teraz możemy ci powiedzieć do widzenia. Już nam nie jesteś potrzebna. Tak, dismiss jak najbardziej. Oddajmy Turkę. No i okej, jakoś to zaczyna wyglądać. A, ja mogłem coś tutaj wybudować. To koniecznie przed końcem tego tygodnia ja muszę zrobić ten nagrobek do smoków, żeby mieć więcej smoków jeszcze. No i spoko. Martwi mnie tylko fakt, że teraz te gnoje idą w kierunku tego drugiego zamku, który jest zdecydowanie najmniej broniony. No dobra, zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. Co to jest? Morale. Bardzo mi się przydadzą, muszę przyznać. No z wami się trochę cykam. Zapiszę rozgrywkę z nadzieją na to, że oni uciekną, nie? Ale to może nie być aż takie proste do wykonania. Dobra, wbijajmy. Nie uciekli. Okej, 8 duchów jeszcze wezmę, bo mi się po prostu nie chce z nimi bić, nie? Wygnanie? Czy ja potrzebuję wygnania? Potrzebuję wygnania i będziemy mieli już zamkniętą ścieżkę. Będziemy mieli już zamkniętą ścieżkę z magii tej drugiej. Przywołania właśnie z tej magii. Będziemy mieli już zamkniętą ścieżkę i to jest git. Grupa niski ze smoków. Mogę mieć smoki naturalnie. No, smoki kościane. To jest dobry pomysł. Was możemy naklepać za nim cokolwiek. Też będzie całkiem dobry pomysł. Dobra. Czy oni mają tutaj przejście jakieś do nas? Tu jest przejście, ale ono jest zblokowane przez tych gnoi. Chodźmy tędy. Okej, o, dzień dobry. <laughs> Witam, witam, dzień dobry. Miło było pana poznać, panie Nerksesie, czy jak tam masz? Tak, smoczy nagrobek teraz i next turka sobie zrobimy mauzoleum, to jest bardzo, bardzo dobry pomysł. No i drugie primo to jest dla mnie rozbudowywanie tutaj tego. Zameczek spoko, ale zbezczeszczona świątynia. No i znowu w opuszczony dom trzeba będzie pójść. To nas kosztuje dużo, ale patrzcie, ile mamy przychodu, jeśli chodzi o... Serio? Ja pierdyle, co za szmaciarze, nie? Tak mnie to wkurza już. Już mnie tak zaczyna wkurzać ten scenariusz pod tym względem. Trzeba się ich pozbyć jak najszybciej, słuchajcie. No nie ma innego wyjścia, nie? Co ty masz, szmaciarzu, tam? Kim ty, kurwo, jesteś? Jesteś, kurwa, nikim, razak. Idę cię zabić zaraz. Z całą po prostu mocą moją. A ty chodź tu, Narksesie, zjebsesie, kurwa. No, już po prostu we mnie polucję wywołuje. Wow, ale tutaj mamy armię.
Dzień dobry. Weźmiemy sobie Letosa, Letos fajne rzeczy nakłada. Dzień dobry, 26 tysięcy. Niedużo, muszę przyznać, niedużo. Wystarczająco na to, żeby go tutaj udupić, nie? Dobra, ciebie anulujemy, zdysmisujemy. Ciebie też. No i co? Starożytna strzałka, fajnie, miło, sympatycznie. Biegnij za tym gnojem, kurwa, bo mnie przeczyści tu zaraz, przeczyści mnie, słuchajcie. Bij ich. No tutaj bez straty. Nie no, serio, bez straty proszę takie bitwy robić, nie? No i patrzcie, to jest to, że mamy dalej bardzo małą armię, nie? Więc oni tutaj w nas robią takie wjazdy, że... Głowa mała, okej, zajebiście to zrobiłem. Świetnie się ustawiłem, muszę przyznać. Dobra, no trzeba mu zablokować, słuchajcie, przejazd, nie? Wbijaj tam. Spoko, siódemka, spoko. Dobra, ty nic nie zrobisz. Totalnie nic nie zrobisz. Wbijaj tutaj. Dobra. Ty masz to ukąszenie, więc za ciebie trzeba uważać. Spoko. Wskrzeszasz się o czwórkę, to jest bardzo dobre. Pobij go. Fajnie. Teraz tak, łejcik. Już myślałem, że w ducha poleci, nie? Już myślałem, że chłop leci w ducha. Skowyt może nie, wskrzesimy się na razie. Mimo że tam pewnie Wumpierz by się po prostu sam wskrzesił na nich, no ale lepiej, słuchajcie, nie ryzykować, jak nie trzeba. Ściągaj kontratak, to jeszcze kostucha w niego wleci. Pudełko, o jak mi przykro. Wbijaj. 8, spoko. Wbijaj. I kostuszka. Dobra, dokończę dzieła. Fantastycznie. Ja jeszcze tylko tak. Standardzik tutaj. A, niech będzie dopasowanie. Ok. I wracamy. Dzień dobry. Ok, to jest fajne, sympatyczne. No i mamy jeszcze kolejne pierdolniczki. Jakbyśmy mieli mało, nie? To mamy, to mamy, to mamy. Drzewce byśmy mogli już porobić. Co mamy z drzewców? Zwykłe upiory. Zwykłe kostuchy. To szczerze możemy iść je teraz porobić i na następny tydzień sobie zachowamy energię na tę dwójkę, nie? Bo zwykłe upiory to nie jest dla mnie coś mega, mega wow. Dobra, czy ja potrzebuję już teraz to rozwijać? 3. A ile mnie kosztują tutaj? Dyszkę, ojej, dużo. A ja bardzo chcę je mieć, słuchajcie, w tym tygodniu. Na szczęście mamy dobry kurs wymiany, jak widzicie, bo <laughs> mamy tyle targowisk, że no naprawdę już ten kurs wymiany jest przezajebisty. No i co, zostanie nam tutaj tylko zamek. Dobra, spoko. To w tym tygodniu tutaj się obrobimy jeszcze zamkiem. To w gruncie rzeczy, no możemy już sobie zrobić tutaj te lisze, nie? Przehandlujmy się, mamy naprawdę tyle artefaktów, znaczy tyle tego wszystkiego, że możemy się spokojnie, spokojnie tutaj porekrutować w ten sposób, no i to jest bardzo dobre.
Okej, tam zielonka już uciekł jeden i ten zielonka też uciekł jeden. Dobra, spoko. To możemy tak naprawdę wypuścić Letosa teraz z tą armią jeszcze, żeby on ich tutaj trochę odstraszył, pogonił dalej. Te razaki i inne gówna, ale może poczekamy do następnego tygodnia, co? Może wstrzymajmy się, zgarnij to po drodze, jak już tutaj jesteś przy tym temacie. O, i sobie to zgarnij, bo to dla ciebie też będzie dodatkowy poziom. No dobra, ty szmaciarzu, jesteś tak wnerwiający. Zajmiemy ci kopalnię rudy, bo why not? Gdzie on pobiegł? Chyba gdzieś tutaj na dół, nie? A nie, tam gdzieś pobiegł. Dobra, spoko. <laughs> Idziemy gnoja naklepać. Teraz tak, pobijemy się z wami. Tutaj też raczej bez strat zakładam. Nie widziałem, ile ich jest, ale widziałem, że są straty całkiem niemałe. Ustawienie chyba w miarę w porządku, tylko przestawiłbym bardziej ciebie, ciebie, dobra. I możemy się bić. Ej, wow, dużo ich. A ja nie zrobiłem save'a przed tym. <laughs> Hehe, dobra, spoko, no bijemy. Okej. Waituj. Czy drzewce są jednostką żywą? No w sumie drzewa są chyba żywe, nie? Skowyt na pewno. Dzień dobry. Polecieli na łeb na szyję. Waituj. Zapraszam, waituj. Zapraszam. Dobra, teraz ciebie, gnoju, trzeba będzie jakoś tam wyrolować. Okej. Zombie jeszcze nie. Ty możesz zadać całkiem ładne obrażenia, muszę przyznać. Wbijaj tutaj. Trzech, dobra. Jeden i spętanie, to jest też ok. Obijaj tego. Dobra. Teraz tak, ty leć tu. Ty wal tego na prostej. Cudownie. Dawaj tutaj, dzielny wojowniku, spoko. Git. Ja mam jakąś desorientację? Mam jakąś desorientację, nie? Okej. Na 100%. Dawaj, zdesorientuj go. Mhm. Dawaj tutaj. Brak kontrataku, brak kontrataku. Najpierw ciebie obijamy. Fajnie. Teraz ciebie. Fajnie. Mhm, spoko. Ja tego nie zobaczyłem, że on ma i tak tego wampira. Ojej, bardzo niedobrze. No dobra, no już za przeproszeniem chuj tam, no. Musimy to jakoś przeżyć, nie? Wbijaj tutaj. Pozbędziemy się najpierw jednego, słuchajcie. Tej dziewiątki właśnie, bo ona jest dość groźna w tym położeniu, w którym jest. Dwóch tylko, szkoda. Okej, 18, spoko. Za jednego, to też jest całkiem spoko. Tu jest jeszcze ta szesnastka. Jakby mu jakiegoś slowa wrzucić, co ty na to? O 40% ci jeszcze inicjatywę obniża. Dobra. No to było bolesne, z tym trzeba żyć, słuchajcie. Ty nie masz kontrataku, więc wbijamy w ciebie. Fajnie. Zacznij już może tego, to ci gówno da. Daj bij w tego. Ty się musisz powskrzeszać, to przede wszystkim, nie? Dobra, mamy 22 many. To może nie marnujmy jej na razie na nic. Ściągnij tutaj dwóch, fantastycznie. Teraz tak. Dobra, liczę na pudełko.
Kurwa, serio? No ale minusowe szczęście chociaż. Tam walisz w dwójkę, to jest dobre. Dobij go. Mam nadzieję, że dobijesz. 1, 3, 2. Dobra, ale z inicjatywą przynajmniej, nie? No i dobijaj. Serio, nie jeszcze? <laughs> Pudło. <laughs> Ciota! Dobra, ty nie masz kontrataku, frajerze, więc się w ciebie wbijamy. Fantastycznie. Wbijaj w tego dalej. Znowu dwa wampierze mnie się tutaj wskrzesiły. Fajnie. 2, 2, 1. Dobra, ładuj w tą dwóję. Teraz tak, ty jesteś zablokowana. Pozbądź się go. Fantastycznie. To nam troszeczkę puściło tutaj, nie? Ładuj w tego teraz. Tym nie masz dalej desorientację nałożoną, nie? Dokładnie tak, więc ciebie trzeba obijać jak najszybciej po prostu. Jak najwięcej, przede wszystkim jak najwięcej. Ładuj kolejnych trzech, fajnie. Ładuj tam. Fajnie. Tą 17 dawaj tutaj. Dobra. Wbijaj tu. Dobra. Ta 13 wampira, proszę. Cudownie. Jest dobrze. Jest bardzo, bardzo dobrze, słuchajcie. Teraz tak, wskrzeszenie pierwsze. 1, 6, 1, dobra, okej. Jedną kostuchę na dzień dobry, wskrzeszamy. Ty masz dalej desorientację i to jest bardzo fajne i miłe dla nas. Fajnie. Pozbędziesz się jednego? Nie, no to ładuj w tamtego już. Ty już się go pozbędziesz, więc to jest też miłe. Dawaj z tego pola, o. Dobra, elegancko. No i dobra, jest git. Teraz tak. Aha, nie dojdziesz tam, więc musisz się tu ustawić, spoko. Wskrzeszaj się na gnoju. Jeszcze dwa są do wskrzeszenia teraz. Ściągaj kontratak, fantastycznie. Dobra, to jest dobre. To jest dobre. Dobra, kogo my tu jeszcze możemy wskrzesić? Co? Ciebie, jak najbardziej. A wampiry, no trzeba liczyć na to, że się wskrzeszą, słuchajcie. Patrzcie, jaką on ma inicjatywę teraz obniżoną. Masakra, nie? To jest bardzo dobre dla nas w tym momencie. To jest mega, mega dobre. Wbijaj w gnoja. Fajnie. Fajnie. 3, może nie. Ściągnij go jednego na razie. Także tutaj wampir się mógł jeszcze nam trochę pokazać, żeby się mógł wskrzesić w 100%. Jeszcze dwa wampiry mamy, dobra. Możesz go już uderzyć, no. Dobra, miłe. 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 <laughs> Jak go bijamy, jaki tam ma pluton egzekucyjny po prostu, nie? Masakra. Dobra, tylko teraz tak, żeby tutaj wampir go mu last hita zrobił, nie? Żeby nikt inny, tylko wampir mu tutaj last hita strzelił. 1-3 to już waituj. Dobra, ile masz helta? 65, dobra. Ściągnij jednego. Dobra. Jednego wampir ściąga tylko, ojej. Dobra, co ta jedynka zrobi? 4 kościeje. Dobra, okej, to już jest strata, którą jestem w stanie przeżyć. A najważniejsze jest to, że całkiem nieźle porobiliśmy sobie tę bitwę.
No, to jest dobra strata. Okej, jeden duch w dupę, spoko, ale mamy płaszcz cienia śmierci. I to też jest bardzo, bardzo fajne dla nas. Okej, fajnie. Znajdowanie drogi, lepszy talent, lepsze oświecenie. My potrzebujemy lepsze oświecenie zdecydowanie. Więc wiecie co, pójdziemy sobie w to. Już na dzień dobry, lepsze oświecenie, fajnie. No i mamy plusik do wiedzy kolejny. Ej, zajebiście. Dobrze, fajnie to zaczyna wyglądać. Powiedz mi, co tutaj? To obniża chyba moralki. Morale jeszcze... Zajebiście, to jest objęcia śmierci, czyli z naszego tego nekromanckiego, słuchajcie, tego, nie? Zajebiście. Z naszego nekromanckiego wiecie czego, nie? Wiecie czego. Dobra, tutaj nic nie potrzebujemy, podejdźmy tutaj. Tutaj sobie oddamy turkę teraz. Tylko jeszcze tak, czy ja mam tutaj zbudowane to, co chciałem mieć zbudowane? Mam. Ej, tutaj mam już wszystko, totalnie wszystko zbudowane. Dawaj mi jeszcze to. W takim razie rozbudujemy sobie te magildy wszystkie. Tutaj, jak się sprawy mają? No to zamek teraz zrób w takim razie. No i zaraz będziemy mogli się pobawić w smoczki, nie? W budowę już smoków, to będzie bardzo, bardzo dobre dla nas. No i będziemy mieli dwa zamki już ze smokami, to jest miłe, muszę przyznać, miłe. No i okej, no i mamy tu jeszcze cały spory obszar mapy nieodkryty. Trzeba będzie się tym zająć zdecydowanie, no ale póki co tutaj widzicie, ja wracam chyba, nie wiem, drugi raz tak po armię, tak totalnie po armię, więc naprawdę idzie nam to całkiem, całkiem sprawnie, muszę przyznać. No z tymi gnojami to wybaczcie, ale no nie róbmy sobie jaj, nie? Kurwa, jak się ustawiłem chujowo. Jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz, bo to tak nie można go oganić, słuchajcie. Same wampiry wystarczą przecież, no. Same wampiry wystarczą na takie gówno. No. Dzień dobry, ścigajmy. Ja chcę kostuszki mieć. Ja chcę mieć z was gnoje kostuszki. No i tak zrobimy, same wumpierze, nie? Wumpierz w cyce. Dzień dobry. Nadaj mi ciebie tutaj jeszcze, tak na razie, bo jakbyś się przydał. No i teraz to ty możesz tutaj, kolego, podlatywać do nas, nie? Dzień dobry, witam konsumenta. Wlecisz tam już? Nie wlecisz. No dobra. W gruncie rzeczy ładuj go po prostu za dwójkę, nie? I tyle. Dawaj tu. Ile ty masz helta? Samymi wampirami powinienem był to robić. <laughs> Dobra, spoko. Zdychaj psie. <laughs> Dobra, jest okej. To kostucha sama powinna zostać w takim razie, bo kostucha widzicie jak świetnym jest po prostu czołgiem, nie? I kolejne dwie kostuchy. Och, tak mi róbcie. Jezu, jak ja kocham kostuchy. Są cudowne. Nie. Chociaż te zombiaki to już mogłem tam srać na nie, nie? Dawaj mi więcej kostuch. Ja chcę po prostu same kostuchy mi zostawcie tutaj, nie? Te kostuchy są cudowne. No wbijaj w nie.
Zero kostucha nie żyje. Jep, 668 obrażeń, fantastycznie. 20 kostuszek mamy w takim razie, słuchajcie, to jest bardzo, bardzo dobre dla nas. Okej, kolejne dwie, no fenomenalnie, no słuchajcie, świetnie to wygląda. I zawijamy teraz do zamku. Czy ja potrzebuję tutaj jeszcze jedną turę przeczekać? Wiecie co, zrobimy sobie McGuild piątkę po prostu. Zrobimy sobie McGuild piątkę i ten, no. Bierzemy tego ze wskrzeszeniem, bo why not? Tego z brakiem kontrataku. Weźmy tego z brakiem kontrataku. No i możemy w sumie już na was zamienić, a weźmy sobie te gnijące zombie, bo zawsze biorę tamte. To teraz dla odmiany weźmiemy w ten sposób. Armię ustawimy, dobra, to jest git. A ty co masz, koleżanko? Śmiertelne zawodzenie. Ciekawe, czym to jest. Szkodliwy dotyk, a śmiertelne zawodzenie? Banshee? Co to jest? Okej, to jest ciekawe. I weźmy to sobie w takim razie. Nigdy na to nie grałem. Zagrajmy sobie w takim razie na te drugie. No, w ten sposób. Trochę tutaj ten. Obczajmy, jak to wygląda, nie? No i zmieniamy sobie już typ ulepszenia na strzelców, żeby mieć po prostu dwóch strzelców. I wydaje mi się, że to będzie całkiem, całkiem ok działało w tym momencie. A docelowo możemy sobie to zawsze zamienić, słuchajcie, nie? Dobra, Nadir, poczekaj tutaj jeszcze jedną turkę. Zgarniesz sobie jeszcze Magil piątkę. Oj, to by ci się przydało. O, dzień dobry, witam konsumenta. <laughs> A zgódź się, why not? Będzie coś, jakieś gówno, dawaj tutaj. Będzie jakieś gówno tam do tego, nie? Do stracenia po prostu w armii i tyle. Dobra, tutaj na pewno, tak, fajnie. Patrzcie, już nam ledwo co siana starczyło, nie? Ale mamy w ogóle diabły nieulepszone, co za tragedia. 15 rtęci, no to nie będziemy tego robić. Sram na to w takim razie. No i ty nawet tutaj coś masz w tej armii, więc to jest całkiem przyjemne z twojej strony. Nadir, złej tutaj. Teraz tak, tutaj, ten nekropolis, ten nekropolis, ten nekropolis. Co my tu możemy wybudować? No na smoki trzymamy, nie? To trzymajmy sobie na smoczki w takim razie cały czas. Tylko sobie zróbmy rekrutację z tym, co mamy. No już tam siana brakuje, dobra, spoko. Nie masz siana, zadzwoń do bociana. Dawaj to, daj mi to, fajnie, daj mi to. No i to jest bardzo sympatyczne. Oddajmy turę. Niech Nadir sobie to jeszcze zgarnie jakiś czar. Właśnie nie zobaczyliśmy, co mamy jeszcze na czwórce Magildu i na trójce nawet nie zobaczyliśmy, nie? I chyba nawet na dwójce nie zobaczyliśmy, co mamy. Zaraz sobie to sprawdzimy, słuchajcie. Nie powinienem zakrywać twarzy, jak mówię, bo nie słuchać w mikrofonie potem. Ale hutam. Dawaj, dawaj to. Fantastycznie. I co my tutaj mamy? Misiu kolorowy. Klątwa piekieł, fajnie. I tajemna zbroja. To brzmi fajnie. Mamy blinda. I mamy tam portal. Uiii! Mamy 20 level? Nie mamy 20 levelu, serio. Ja pierdzielę, serio. Ale gówno, nie? Ale gówno. No dobra, trudno. Chodźmy wyczyścić tych gnoi tutaj w takim razie.
Do końca. Spoko, powtórzymy sobie i tak. O, fajnie, no nawet nie trzeba było powtarzać. 27 kosów jest, co ja bym za was dał, nie? Co ja bym za was dał? Patrzcie, te niebieskie są droższe, co ciekawe, nie? Nieznacznie, ale są droższe, dobra. No na dwie kostuszki będziemy mieć z was, nie? Dwie banshity w sumie. No, ale dobrze to wygląda. To już naprawdę zaczyna wyglądać bardzo dobrze. Ta armia tutaj i funkcjonowanie tej armii. To tak w gruncie rzeczy, jak my tam wysłaliśmy Winraela, wyślemy tam zaraz Letosa, to możemy się już skupić chyba na czyszczeniu tutaj tego wszystkiego, co jest dookoła nas, a całą resztą zajmie się, o właśnie, pan Winrael. Mocna walka chyba. Dobra, spoko. Dzień dobry. Eksperckie oświecenie weź sobie, spoko. Jak ty tam z armią teraz stoisz, kolego? Słabo, słabo, bardzo słabo. Kim jesteś? O, dzień dobry. Pobij gnoja. Spoko. Ochrona, niech będzie. Masz artefakty wroga, to jest dobre. Czy coś tutaj możemy wyrekrutować? Ty, no możemy, nie? Dawaj was i was, fajnie. Miśki są? Nie, miśki już zginęły. Okej, spoko. Jak stoimy z morale? 6, wow. 7, wow. Fajnie. Ojej, to by się przydało. To sobie to musimy wziąć. No, mam tutaj parę rzeczy, które się nam mogą przydać. No dobra, to tak, ty Winrael, weź to ja w sumie idź tutaj jeszcze. Ty pogoń, nie? Spoko, pogoń tutaj Szczecin jakaś. Talent magiczny weź sobie, jak najbardziej. Nie będę narzekał, jeśli to będziesz miał, kolego. Śmigaj tam. Masz jakieś 2 tygodnie tutaj, więc to też zawsze coś ci tam może dać. No i dobra, został ostatni zielony przeciwnik. Co tutaj masz? No jesteś raz, jakiś gównem jesteś, chłopie. Czy to oznacza, że już nie masz zamku, panie żółty? Pytanie, ile ty miałeś zamków? Wydaje mi się, że możesz mieć jeszcze jeden zamek. No, jeszcze możesz mieć jeden zamek. Pokaż mi to i... O, Alastor! 11 poziom, fajnie. Fajnie, chyba trzeba będzie to zrobić. Najlepsi bohaterowie, jest ta Jerbet. A, dobra, i ona dopiero do nas przyjdzie potem. Dobra, spoko. No i Razak jest jego najlepszym bohaterem, on już nie ma miast. Okej. Skoro on już nie ma miast, to jest spoko. W sumie weźmy tego Alastora, bo nie mogę rekrutować więcej bohaterów. To srał pies na tego Razaka w takim razie. Dawaj tutaj. Ścigaj te poltergeisty. Szkoda, że się nie chciały przyłączyć. Już myślałem, że coś stracimy przy nich, nie? Już się bałem, że coś tam pójdzie, jakaś strata z dupy. Ścigaj się, patrzy. No nie, no my teraz mamy, słuchajcie, taką tutaj armię, że to absolutnie nie powinno nam sprawiać żadnego problemu. Mistrza bólu potrzebujemy. I patrząc na to, ile tutaj mamy, słuchajcie, artefaktów, znaczy ile tutaj mamy jeszcze do czyszczenia tej mapy, jestem w stanie się pokusić o stwierdzenie, że będziemy w stanie wbić tutaj skill wheel, słuchajcie. Totalnie szczerze, chyba będziemy w stanie tutaj wbić skill wheel. Więc fajnie, miło i sympatycznie, nie? Tutaj się coś chyba popsuło z tym przejściem, no ale okej, niech tak będzie. Spoko. Dajesz tu jeszcze, spoko. 1000 expa fajnie, zawsze jak wpadnie. Zgarnij mu to, bo why not? Letos, ty tam idź dalej, śmigaj. Też mu coś tam pozgarniasz. No a ty tutaj to się zesrasz, no. Nawet z tą armią, co tutaj mamy, możemy wyjść po prostu i cię nakopcić tam, chłopie, po drodze, nie? Dzień dobry. Nur, gdzie on jest? Tutaj. Dawaj.
Pójdziemy tam w gnoja, ale póki co, moi kochani, zapiszemy sobie rozgrywkę Bloody Bow, dzień dobry i co, widzimy się i słyszymy się już jutro w kolejnym odcinku z Heroesów 5. Trzymajcie się, cześć!